Dzisiaj ostatni, ósmy dzień oktawy Wielkiej Nocy. Radość cały czas słyszymy w liturgii, czy to przez śpiew sekwencji, czy na końcu przez radosne Alleluja. Przeżywamy święta. Takie rozbudowane święta, najważniejsze święta w ciągu roku. Ale te święta już trzeci raz z rzędu są takie nie do końca szczęśliwe. Był czas pandemii, jest czas wojny, chociaż mam wrażenie, że ta wojna jakiś mniej nas rusza niż czas pandemii, bo gdzieś jest dalej, mimo tego, że dosyć blisko nas. Ale nie zmienia to faktu, że jest jakaś obawa, co będzie dalej, jak to będzie, czy nam grozi jakaś wojna, czy nie, bezpośrednio nam, Polakom, trudno powiedzieć. Ale być może na to wszystko, na te nasze rozterki, Pan Jezus zmartwychwstały daje nam odpowiedź, daje nam nadzieję i rozwiązanie. Przychodzi dzisiaj do apostołów i mówi: pokój wam. W tej dzisiejszej Ewangelii trzykrotnie mówi pokój wam. I to nie są tylko słowa szalom, pozdrowienia żydowskiego. To jest realne posłanie pokoju do nas, do apostołów, do każdego z nas. Jezus jest tym, który daje pokój. Na te trudne czasy, na te czasy wojny, czasy choroby, Jezus mówi, daję wam pokój. W innym fragmencie Ewangelii Świętego Jana Jezus mówi, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Pan Jezus pokazuje, czy uświadamia, że w tym czasie niepewnym nie ma czegoś takiego jak po ludzku zapanować nad pokojem na wieki. Człowiek sam nie jest w stanie stworzyć pokoju. To jest tylko złudne. Jezus zmartwychwstały daje nam pokój zupełnie inny, zupełnie sporo większy, niewyobrażalny. Zobaczmy, dzisiaj Jezus o pokoju, czy o tym, żeby się nie lękać, mówi także w drugim czytaniu. Mówi do świętego Jana, ale także do nas. Przestań się lękać. Byłem umarły, oto jestem żyjący na wieki wieków, mam klucze śmierci i otchłani. I Pan Jezus mówi, być może boisz się śmierci, ale ty się nie bój, bo ja jestem tym, który pokonałem śmierć. Ja jestem tym, który ma klucze śmierci i otchłani. I jeżeli ja pokonuję śmierć, to nawet gdyby się coś tobie stało, to ja cię mogę z tego wyciągnąć, bo ja jestem silniejszy, bo jestem Panem, bo ja zmartwychwstaję. Niektórzy się nie boją być może tak bardzo śmierci. Mówią, a jeszcze jestem młody, wojna gdzieś tam daleko. Bardziej może boimy się chorób. Ale dzisiaj dzisiejsza liturgia pokazuje, że i z chorobami sobie Jezus radzi. Taka piękna scena z pierwszego czytania, kiedy Piotr idzie przez miasto, a tam przynoszą chorych, kładą, byle się cień Cień padł na chorych. I jest napisane, wszyscy doznawali uzdrowienia. Jezus pokazuje, czego powinniśmy się bać. Mówi, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może ciało z duszą wtrącić do piekła. I oto dochodzimy do pewnego ważnego wniosku, do pewnego lęku, obawy o swoje życie duchowe, o swoje życie wieczne. Człowiek, który się nawraca na wiarę, poznaje Pana Boga, czy być może przychodzi z lęku, no znamy to powiedzenie, jak trwoga to do Boga, przychodzi i ma czasami wrażenie pewnego lęku przed Panem Bogiem. No, jedna z głównych prawd wiary, która mówi, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, za złe karze, no nam nie pomaga. Mamy Boga, który karze. Mamy wyobrażenie Boga przez pryzmat ludzki. Po ludzku dużo jest karności. W naszych domach nie jest zazwyczaj idealnie. Nie ma aż tyle miłości, co byśmy chcieli. I mamy wyobrażenie, że Pan Bóg też tak działa. Nie możemy sobie wyobrazić tego, że Bóg tak bardzo może nas kochać, że może nam wszystko przebaczyć od tak. Przez jedną chwilę, jednym gestem, jednym słowem. A taki Pan Bóg jest. Dzisiaj przeżywamy święto Miłosierdzia Bożego i to jest święto, którym Pan Bóg przypomina przez świętą Faustynę, chociaż to nie jest nowość ostatnich kilku dziesięcioleci, Pan Bóg zawsze był miłosierny. Miłosierny, czyli ten, który lituje się nad potrzebującym, lituje się nad chorym, lituje się nad umierającym, ale lituje się także nad tym, który zgrzeszył. Pismo Święte przestrzega nas przed grzechem. Wręcz mówi, zapłatą za grzech jest śmierć. I człowiek, który uświadamia sobie, że nagrzeszył w życiu, ileż to ludzi patrzy na swoje przeszłe życie i mówi, jejku, co ja narobiłem? Chyba nie ma osoby wśród nas, która by nie miała jakichś żali, pretensji do swojej przeszłości, czy do grzechu, czy do jakichś wyborów, decyzji. I czasami człowiek sam wpada w pewne potępienie. Sam się potępia. Ma poczucie winy, nie potrafi spojrzeć w oczy drugiemu człowiekowi, a co mówić dopiero Panu Bogu. I tylko się boi, co będzie, jeżeli kiedyś odejdę z tego świata i stanę przed Panem Bogiem, który będzie mnie sądził. Jest taka refleksja, że być może będę potępiony. Kiedy rozmawiam z osobami już zbliżającymi się do końca życia, to słyszę często taką obawę, nie wiem, co ze mną będzie, nie wiem, czy Pan Bóg mi da niebo, czy ja zasłużyłam na niebo. I tu się w takiego typu wypowiedziach pojawia pewna niewiara, nieświadomość tego, jak Pan Bóg działa. Kluczowa jest wiara. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii o wierze, o wierze Tomasza. Ale jak mamy wierzyć, jak mamy patrzeć? Bardzo lubię tę Ewangelię z 8 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, kiedy chcieli ukamienować kobietę.
Nawet Jezus miał do tego prawo. Wszyscy mężczyźni mogli wziąć kamień i rzucić. Ale Jezus mówi, nikt cię nie potępił i ja cię nie potępiam, ale idź, nie grzesz więcej. Bóg nie jest Bogiem, który potępia. Bóg jest Bogiem tym, który kocha, który przebacza, który lituje się. Bóg dobrze zna każdego z nas, zna ciebie, zna twoje słabości, zna twoje dobre czyny, zna twoją rodzinę, w jakiej się wychowałeś. I nie jest Bogiem, który chce potępiać. Czy to znaczy, że możemy sobie spokojnie żyć i się niczym nie przejmować, jak Bóg nas tak kocha i przebacza? Czasami słyszę, ja pamiętam już przed kilkunastu lat, jak uczniowie mówili, Pan Bóg to wszystko przebacza, a ksiądz nie chce przebaczyć. Tam chodziło o jakieś wymagania stawiane, ale to nie tak działa. Oczywiście Pan Jezus z krzyża mówi, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I niewątpliwie chce, jest gotowy przebaczyć wszystkim, przebacza wszystkim. Ale jest pewne ale, a nawet kilka ale. Po pierwsze, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, że Jezus przychodzi do wieczernika, tam gdzie byli apostołowie, mimo tego, że drzwi były zamknięte. Pan Jezus jest w stanie wejść nawet kiedy drzwi są zamknięte. Pan Bóg może na siłę, mógłby na siłę ciebie zbawić. Ale to w Apokalipsie świętego Jana w 3 rozdziale są słowa: oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Pan Jezus mówi, ja chcę wejść do ciebie, chcę wieczerzać, chcę być z tobą na uczcie, chcę, aby twoje życie było w obfitości, chcę, aby twoja radość była pełna, ale mówi, nie wejdę do pewnego momentu. Jeśli to usłyszy mój głos i drzwi otworzy. To nam Pan Bóg zostawił pewne kroki do podjęcia. Pan Bóg przebacza. Ale to, czy ty skorzystasz z tego przebaczenia, zależy od ciebie, od twoich decyzji. Nieraz wypomina się Kościołowi, że coś nie chce przebaczyć, nawiązując do tej Ewangelii, którą przytaczałem, o tej kobiecie, którą chcieli ukamienować. Ale nie dodaje się tego tej końcówki, idź i nie grzesz więcej. A Jezus to właśnie mówi. Potrzeba pewnej decyzji zmiany życia. Potrzeba zapragnąć przebaczenia. Zobaczmy, dobry łotr na krzyżu. Wystarczy, że poprosił jedno zdanie powiedział. Jezus mówi, dziś będziesz ze mną w raju. I tak naprawdę czasami Panu Bogu tyle wystarczy. Twoja decyzja, twoje słowo, twój żal za grzechy. Mówię, problem jest taki, że my często nie potrafimy uwierzyć w to, że to tak wystarczy.
No dobra, ale ktoś powie, no jeżeli Pan Bóg tak przebacza, to po co spowiedź? No ale ja od razu zadaję pytanie, ale w takim razie po co Jezus ustanawiał sakrament pokuty? Po co by dawał uczniom, apostołom władzę, komu odpuścicie grzechy są odpuszczone, komu zatrzymacie są zatrzymane? A bo wie, że to jest potrzebne. Potrzebne, żebyś stanął przed drugim człowiekiem, abyś stanął w prawdzie. Święty Jan pisze, że kiedy sobie nawzajem wyznajemy grzechy, to Bóg odpuści. Człowiek dla siebie nigdy nie jest dobrym sędzią. Będzie albo bardzo się obwiniał, wpadał w jakąś rozpacz, albo będzie się wybielał. Potrzeba pewnego trybunału miłosierdzia, jak nazywał Jezus spowiedź w rozmowie z Faustyną. Trybunał miłosierdzia. Poddać się drugiemu człowiekowi. Tu trzeba dużo pokory. Ale właśnie w nawróceniu mamy się upodobnić do Chrystusa, który był pokorny tak bardzo, że uniżył się aż do śmierci. Jeżeli chcemy iść drogą Chrystusa, to potrzebujemy drogi nawrócenia, drogi pokory, drogi zerwania z grzechem i drugi człowiek jest nam pomocą. My po ludzku potrzebujemy pomocy drugiego człowieka. Jesteśmy zmysłowi. Pan Bóg daje nam łaski stale, tylko tych łask nie widzimy. Potrzebujemy drugiego człowieka. Gdyby ktoś nam powiedział, że nas kocha, ale zupełnie by z tego nie było widać tej miłości, to mielibyśmy wątpliwości. Człowiek potrzebuje gestu tego, że ktoś nam powie, przebaczam ci. I dlatego Pan Bóg stworzył sakrament pokuty i pojednania, aby ktoś nam mógł powiedzieć, Bóg ci odpuścił grzechy i ci nie grzesz więcej. I to jest wielka łaska Pana Boga. Bóg, który jest gotowy wszystko przebaczyć. Papież Franciszek mówił, że Bóg nie męczy się, czy nie nudzi się naszemu przebaczaniu, to człowiek się męczy, człowiek się nudzi, już mu się nie chce iść kolejny raz i mówi drugi raz i dziesiąty do tej samej spowiedzi, te same grzechy i po co i na co. A Pan mówi, ja cię kolejny raz kocham, ja cię kolejny raz przebaczam, ale kolejny raz idź, nie grzesz więcej. Bo to, że być może po spowiedzi wracasz do tego samego grzechu, nieraz tak bywa, to nie znaczy, że jesteś w tym samym miejscu. Kiedy mamy sprężynę taką, na przykład w długopisie taką malutką, to kiedy zrobimy kółko, to człowiek, to wydaje się, że jest człowiek w tym samym miejscu. Gdybyśmy szli jak taka malutka mróweczka po takiej sprężynce, to byśmy wydawało się, że jesteśmy w tym samym miejscu. Ale jednak się przesuwamy trochę do przodu. I kiedy człowiek kolejny raz wraca, może nawet w to samo miejsce, to nie znaczy, że jest w tym samym miejscu. Bo Pan Bóg coraz bardziej go pociąga ku sobie. Coraz bardziej go pociąga ku uwolnieniu, ale coraz bardziej uczy człowieka pokory. Dlatego korzystajmy z tych wielkich darów. Bóg przypomina, że jest gotowy wszystko przebaczyć. Wszystko, nawet najstraszniejsze rzeczy. Ale potrzebuje Twojej decyzji, Twojej przemiany życia i Twojej otwartości. Dlatego, moi drodzy, niech ta radość zmartwychwstania i te słowa pokój wam, które Jezus mówi nam, Niech będą zachętą, nadzieją, że nie jesteśmy potępieni, że Pan Bóg chce nam dać naprawdę życie w obfitości, ale także zachętą do tego, abyśmy poprzez nawrócenie, poprzez spowiedź skorzystali z Bożego miłosierdzia i na te Boże łaski się otworzyli, a Pan Bóg niech w naszym życiu działa. Amen.